Witajcie ciekawscy! Wielu z Was zapewne nieraz myślało, że gdybyście byli dziećmi sławnych, bogatych gwiazd lub majętnych ludzi sukcesu, z pewnością nie musielibyście pracować, a życie byłoby ciągiem wspaniałych wakacji. Cóż, nie do końca. Nie wszystkie dzieci bogaczy dysponują fortunami. Niektóre znane twarze wydziedziczyły nawet swoje potomstwo. To jest jak wygrać na loterii, ale z jakiegoś powodu nie można odebrać nagrody. A zatem, kto postanowił nie przekazać majątku dzieciom? Posłuchajcie do końca, aby poznać powody, dla których gwiazdy postanowiły zostawić swoje potomstwo bez wielkiego dziedzictwa. Ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. I przypominamy, że wiele ciekawostek o gwiazdach znajdziecie także na naszym Instagramie. Jednym z pierwszych horrendalnie bogatych ludzi, którzy pomyśleli o wydziedziczeniu swoich dzieci i wnuków, był baron Hilton. Tak, dobrze słyszycie, to dziadek wszystkim znanej gwiazdki Paris Hilton. Cóż, dla ścisłości baron nie pozbawił potomstwa całego swojego majątku, ale odziedziczyli oni niewielkie kwoty w porównaniu z ogromnymi sumami, którymi zarządzał. Dziadek Hilton, który sam dostał w spadku sieć hoteli od swojego ojca, Konrada Hiltona, umiejętnie rozwinął firmę, tworząc prawdziwą potęgę wartą miliardy dolarów. Dzięki jego przedsiębiorczości hotele Hilton znajdują się obecnie w stu czternastu państwach świata z blisko sześcioma tysiącami obiektów świadczących ekskluzywne usługi hotelarskie. Po tych liczbach nie trudno domyślić się, że majątek barona Hiltona musiał być niezwykle pokaźny. Dziadek Paris był odpowiedzialny za promocję Baron National Football League, czyli największej zawodowej ligi futbolu amerykańskiego. Jak możecie się domyślać, miał inne plany na wydanie swojej fortuny niż rozdanie jej rodzinie. Ale jakich liczb dorobił się ten mężczyzna? W chwili swojej śmierci dziewiętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku jego majątek miał wartość cztery i pół miliarda dolarów. W rzeczywistości baron zdecydował, że aż dziewięćdziesiąt siedem procent jego aktywów powinno zostać przeznaczone na fundację Hilton, której przewodniczy jedno z jego ośmiorga dzieci i która jest zaangażowana w pomoc najbardziej potrzebującym. Kiedy więc biznesmen pożegnał się z tym światem w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat, zostawił zaledwie trzy procent swojej fortuny swoim potomkom. Brzmi niezwykle skromnie, prawda? A w rzeczywistości to ponad sto milionów dolarów. Jednak wiecie, rozdzielenie tej kwoty na ośmioro dzieci i aż piętnaścioro wnucząt sprawiło, że tak naprawdę przy miliardach barona rodzina odziedziczyła raczej skromne pieniądze. Co więcej, są dwie wnuczki, które od dziadka nie otrzymały w spadku ani grosza. Domyślacie się, o kim mowa? Oczywiście o najbardziej znanych siostrach Hilton, czyli Paris i o kilka lat młodszej Nicky. Obie celebrytki zostały wydziedziczone po liczbie skandali, w które na przestrzeni lat były zamieszane. Baron stwierdził nawet, że wstydzi się zachowania swoich wnuczek. Ale legendarny właściciel sieci hoteli nie był jedyną osobą, która postanowiła nie oddawać majątku dzieciom. Mamy o wiele więcej bogaczy, którzy wydziedziczyli ze spadku swoje potomstwo. Zatem posłuchajcie dalej. Kolejnym pionierem pomysłu wydziedziczenia swoich dzieci lub w tym przypadku odziedziczenia minimalnej części jego kapitału jest Bill Gates. Tak, to ten słynny biznesmen odpowiedzialny za stworzenie oprogramowania Microsoft. Jak zapewne wiecie, Bill wielokrotnie już uznawany był za najbogatszego człowieka na świecie. W ubiegłym roku według magazynu Forbes wyprzedził go jedynie Jeff Bezos. Gates więc znalazł się na drugim miejscu z majątkiem wynoszącym ponad sto miliardów dolarów.
Co więc ze spadkiem takiej fortuny? Cóż, troje dzieci Billa i jego żony Melindy otrzymają coś. Jennifer, Rory i Phoebe mają dostać w spadku po dziesięć milionów dolarów. Według państwa Gatesów ich dzieci otrzymały wspaniałe wykształcenie i dostaną sumę pieniędzy, która pozwoli im rozwijać i budować własną karierę. Bill uważa, że pociechom wcale nie przysłuży się odziedziczenie niekończącego się bogactwa. Według niego to zaburza i zniekształca wszystko, co sami mogą zrobić w tworzeniu własnej ścieżki kariery. Cóż, przynajmniej będą miały dziesięć milionów dolarów na start. Ale dla miliardera taka kwota stanowi mniej niż jeden procent całkowitej fortuny. Możecie to sobie w ogóle wyobrazić? Trudno, prawda? Tymczasem cała reszta majątku zostanie przekazana na cele charytatywne. Bill znany jest z wielkich gestów i swojej działalności filantropijnej. Stworzył także własną fundację pod nazwą Bill i Melinda Gates, która zajmuje się walką z głodem i potrzebami osób najmniej uprzywilejowanych. Jako ciekawostkę dodamy, że Fundacja Małżeństwa Gates jest największą prywatną organizacją charytatywną na świecie. Para wielokrotnie przekazywała ogromne sumy pieniędzy na szczytne cele. Dla przykładu na walkę z AIDS w samym dwa tysiące szóstym roku Gatesowie oddali pięćset milionów dolarów. Świat byłby lepszym miejscem, gdyby takich ludzi jak Bill było więcej, nie sądzicie? Innymi osobami publicznymi, którzy planują pozostawić swoje dzieci bez pieniędzy, jest też aktor Ashton Kutcher i jego żona piękna Mila Kunis. Choć ich dzieci Wyatt i Dimitr mają zaledwie po kilka lat, nie dostaną ani grosza z bogactwa swoich rodziców po ich śmierci. Ashton powiedział, że kiedy nadejdzie czas, oboje przekażą całą fortunę na cele charytatywne. Ashton, znany między innymi z filmu Efekt Motyla czy serialu Dwóch i pół, nie wyklucza oczywiście pomagania swoim potomkom, gdy dorosną i zechcą na przykład założyć firmę, o ile będą mieć dobry plan strategiczny. Aktorska para nie chce jednak, aby ich pociechy dorastały w poczuciu, że nie muszą się w życiu starać, ponieważ dostaną spadek. Czy według Was to dobre podejście? Obecnie Kutcher nieco zwolnił tempo związane z grą przed kamerą. Występuje w produkcji The Ranch, ale bez wątpienia nie generuje wielkich pieniędzy. Jednak od lat inwestuje w technologię i różne aplikacje. Wśród sześćdziesięciu firm, w które zainwestował, można znaleźć Skype, Airbnb i Uber. Jak zwiększa swój majątek? Dla przykładu, w Ubera aktor zainwestował pięćset tysięcy dolarów, a odnotował sto razy wyższy zysk. Według magazynu Forbes czterdziestodwuletni dziś aktor ma fortunę bliską już dwustu milionów dolarów. Zarówno Kutcher, jak i Kunis mieli skromne dzieciństwa, ich rodzice nie byli w stanie zapewnić im wygodnego startu. Nic więc dziwnego, że doceniają to, do czego doszli własną pracą i tego samego chcą dla swoich dzieci. Nawiasem mówiąc, mamy film o tym, jak źle zakończyła się relacja Ashtona ze starszą od niego Demi Moore, więc zainteresowanych odsyłamy do tego odcinka. A my idziemy dalej. Wracając jeszcze na chwilę do pociech aktorskiej pary, Ashton i Mila są bardzo zaangażowani w ich edukację i chronią je przed paparazzi oraz zawsze starają się trzymać z dala od mediów. Nie chcą ich także przesadnie rozpieszczać. Potwierdzeniem tego może być chociażby przykład z ostatnich świąt Bożego Narodzenia, gdy rodzina Kutcher-Kunis poprosiła dziadków swoich dzieci, aby nie obdarowywali ich żadnymi prezentami, ewentualnie przygotowali po jednym dla każdego malucha. Gdy Dimitr i Wyatt dorosną, mają znać wartość pieniądza. Kolejnym aktorem, który odszedł bez pozostawienia czegokolwiek swojemu synowi, była legenda Hollywood Kirk Douglas, ojciec Michaela Douglasa.
Kirk, mający fortunę w wysokości sześćdziesięciu jeden milionów dolarów, przeznaczył pięćdziesiąt milionów na różne instytucje, wśród których była jego własna fundacja, Fundacja Douglasa, pomagająca tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Aktor, który odszedł w wieku stu trzech lat, zostawił mniejszą część swojego majątku innym członkom rodziny. jedenaście milionów dolarów zostało równo podzielone między wszystkich, z wyjątkiem Michaela. Cóż, ten sam na własnej karierze aktorskiej i producenckiej dorobił się wielkich kwot, więc możliwe, że przed śmiercią ojca ustalili, że po prostu nie potrzebuje jego spadku. Jak myślicie? Piosenkarz Sting jest także jedną z osób, które postanowiły nie zostawić niczego swoim dzieciom. Jak powiedział w wywiadzie dla Daily Mail, nie chce przekazywać im fortuny, ponieważ muszą pracować. Chociaż oczywiście, gdyby potrzebowali jego pomocy, nie odmówiłby im. Ale według piosenkarza, który w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych był liderem grupy The Police, jego dzieci mają etykę pracy, która sprawia, że odnoszą własne sukcesy. Sting jest jednym z najbogatszych muzyków na świecie, jego majątek jest wyceniany na czterysta milionów dolarów. Ale i tak nic z tego nie trafi do jego pociech, chociaż nie wiadomo jednak, gdzie mężczyzna postanowi przekazać swoją fortunę. A mówiąc o piosenkarzach, Elton John wraz z mężem Davidem Furnishem w wywiadzie dla Daily Mirror wyznał, że okropnym pomysłem jest dawanie dzieciom wszystkiego, czego chcą, ponieważ to rujnuje im życie. Maluchy muszą mieć pozory normalności i szacunek do pieniędzy. Ponadto legendarny muzyk powiedział, że jego dzieci muszą wykonywać prace domowe, takie jak zbieranie talerzy ze stołu, pomaganie w kuchni lub ogrodzie, czy sprzątanie pokoi. I wtedy za każdym razem dostają małą gwiazdkę do umieszczenia w swoich tablicach nagród. Jakby tego było mało, autor wielu znanych piosenek oraz bohater niedawnego filmu biograficznego Rocketman chce, aby jego dzieci mocno stąpały po ziemi. Wyznał, że jego pociechy i tak są wystarczająco rozpieszczane przez życie, jakie prowadzą ich rodzice. Ale gdy siedmioletni dziś Elijah i dziewięcioletni Zachary dorosną i będą chcieli kupić swój pierwszy samochód, będą musieli zarobić na pojazd własnym wysiłkiem. Elton zgromadził niesamowitą jak na muzyka fortunę. Według Celebrity Net Worth piosenkarz ma na koncie co najmniej pięćset milionów dolarów, co plasuje go wśród dziesięciu najbogatszych celebrytów na świecie. A wy, gdybyście zaliczali się do jednych z najbogatszych osobistości na świecie, skąpilibyście majątku swoim własnym dzieciom? Ale idźmy dalej. Czy wiecie, kto jeszcze nie pozostawi nic swoim potomkom? Sam założyciel Facebooka Mark Zuckerberg, który wraz ze swoją żoną Priscillą Chan zadeklarował, że oboje przekażą dziewięćdziesiąt dziewięć procent swojego dziedzictwa organizacjom pozarządowym. Kiedy urodziła się Maxima, jego pierwsza córka, Mark napisał do niej list na swoim osobistym koncie na Facebooku. Słowa mówiły o tym, jak bardzo wraz z żoną pragną, aby ich córka dojrzewała w lepszym świecie niż ten współczesny. Twórca największego portalu społecznościowego powiedział, że wraz z żoną zrobią wszystko, aby tak się stało, nie tylko z powodu miłości, jaką darzą swoją córkę, ale także dlatego, że ponoszą moralną odpowiedzialność za dzieci następnego pokolenia. Zaledwie trzydziestopięcioletni dziś Zuckerberg według magazynu Forbes zdążył już zgromadzić na swoim koncie osiemdziesiąt miliardów dolarów.
Nie ma żadnych wątpliwości, że jego czteroletnia córka Maxima i dwuletni syn August, pomimo braku spadku po rodzicach, i tak mają przed sobą wspaniałą i świetlaną przyszłość, którą zapewni im odpowiednie wykształcenie, wychowanie i zapewne samo nazwisko. Niedawno do grona tych osób dołączył również Daniel Craig. Aktor znany z roli Jamesa Bonda zgromadził majątek szacowany na ponad sto trzydzieści milionów dolarów, ale w rozmowie z magazynem Saga powiedział, że uważa przekazywanie potomkom majątku w spadku za niesmaczne. Jego filozofia to wydanie wszystkiego przed odejściem. Hmm, uważacie, że żartował? Co w ogóle ciekawscy myślicie o tym wszystkim? Czy według Was bogaci rodzice robią dla dzieci coś dobrego, nie zostawiając im w spadku ogromnych majątków? Co Wy zrobilibyście na ich miejscu? To czas na puszczenie wodzy fantazji, więc śmiało, piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie też o lajkach i subach naszego kanału, a jeśli podobał się